Turmagedon to jest bieg z przeszkodami. Spartakiada Wielkopolska, drugie miejsce. Tu jest Rossmann Run dwa tysiące dziewiętnaście. Rok na cztery kilometry, dru-, e, drugie miejsce. Obóz aktywnej rehabilitacji w Wałczu.
Klaudia ma osiemnaście lat. Od urodzenia zmaga się z szeregiem trudności, którym stawia czoła. Przez siedem lat tańczyła taniec nowoczesny, kilkakrotnie zdobywając mistrzostwo regionu. Potem rozpoczęła przygodę z bieganiem i koszykówką. Sport wyposażył ją w siłę woli, determinację i konsekwencje. Dzięki niemu zyskała poczucie własnej wartości i uwierzyła we własne możliwości.
Integran, e, dwa tysiące dziewiętnaście, pierwsze miejsce.
Ograniczenia są tylko w głowie, mówi nastolatka, która teraz do działania inspiruje inne osoby z niepełnosprawnością.
Teraz jesteś uśmiechniętą, odważną, energiczną i pewną siebie osobą. Natomiast jaką musiałaś przejść drogę, abyś doszła do tego etapu, w którym teraz obecnie jesteś?
Wcześniej byłam skrytą z siebie osobą, nie wierzyłam w siebie, uważałam, że jestem osobą, która nic nie potrafi, nie jest nic warta i ciężko nad tym pracowałam. Właśnie, właśnie miałam taką osobę, którą był pan Dariusz, Dariusz Piotrkowski, który pokazał mi, że jednak jestem coś warta, potrafię coś robić. Między innymi na Turmagedonie poznałam Marka Bystrzyckiego, który mnie zaprosił na obóz koszykarski. Wtedy spróbowałam grać w koszykówkę i pojechaliśmy wtedy na Gortat Camp w Łodzi. I wygra- właśnie, jak mówiłam wcześniej, wygrałam, wygrałam ten Gortat Camp jako naj, najbardziej wartościowy zawodnik. I po tym czasie stwierdziłam, że spróbuję grać w koszykówkę i wtedy wszystko się udało.
Kolejne treningi, kolejne spotkania, kolejne rozgrywki. Co ci daje sport?
Sport daje mi na pewno e, motywację, na pewno mi daje bardziej do, do kształcenia się w, różnych, w różnych dziedzinach.
Grasz w koszykówkę. Z czym musiałaś się zmierzyć? Z jakimi trudnościami, z jakimi przeszkodami, z jakimi barierami?
Na pewno e, trzeba było się e, dokształcić w różnych, różnych ćwiczeniach, ciężka praca w treningach, e, barierami też były e, możliwości, jakie w mojej głowie się e, tworzyły.
Czego nie mogła zrobić, tylko trzeba było pokonać te bariery w samej głowie.
Marek Bystrzycki, który jest waszym trenerem, pomaga wam w pokonywaniu kolejnych takich psychologicznych barier?
Tak, bardzo nam pomaga, trenuje, pokazuje, że można wszystko zrobić, można też pokazywać inne ćwiczenia, pokazuje nam też, co jest dobre, co jest dobre jako w dorosłym życiu. Trenujemy wszyscy, wszyscy w grupie, dzieciaki uważają, że jest bardzo dobre i też tak samo uważam, że bardzo pomógł nam, jeśli chodzi o kosza, ale też w życiu.
Klaudia Mruk z Brudzewa urodziła się z przepukliną rdzeniowo-oponową i rozszczepem kręgosłupa. Przeszła wiele operacji. Przez pierwsze lata życia poruszała się o balkoniku, a potem o kulach. Rodzice Klaudii od samego początku dokładali wszelkich starań, aby umożliwić jej jak najlepszy rozwój.
Tutaj oczywiście ćwiczenia. Od małego Klaudia jest non-stop na jakichś rehabilitacjach. Staramy się być tak dwa razy w roku na takim turnusie, raz w ferie i raz w okresie letnim, ponieważ nie chcemy zarywać szkoły, bo jednak to jest bardzo ważne.
Klaudia jest po piętnastu operacjach. E, tych operacji w swoim życiu najróżniejszych, od stóp e, po e, biodra mieliśmy sporawo. E, w pewnym momencie jedna operacja zaważyła o tym, że Klaudia przestała e, działać, to znaczy funkcjonować, e, chodzić, bo Klaudia, e, na tyle nasza determinacja z mężem była dosyć silna, że przy rehabilitacji, przy Wojcie, bo częścią taką Klaudia po, po urodzeniu nie ruszała w ogóle ani nogą, ani kolanem. W biodrze też miała sztywność stawów. Zaczęliśmy ćwiczyć taką metodą Wojty, gdzie krępuje się maleńkie ciałko miesięczne, wszystkie kończyny się blokuje razem z głową i zostawia się jedną nogę. I dziecko wtedy wysila się na tyle mocno, żeby uaktywnić tą, tą kończynę, która się nie rusza. I przez to ćwiczenie właściwie Klaudia to zaczęła ruszać nogami. Ona wiadomo, że no, nie jest tak sprawna jak, jak no, niektórzy niepełnosprawni, bo, bo są osoby, które chodzą z przepukliną, z tym, że to też jest, są różne rodzaje przepukliny. Jedne są wyżej, drugie niżej i różne nerwy są uszkodzone. My na tyle, ile mogliśmy, to Klaudię usprawniliśmy.
Klaudia chodziła o kulach oczywiście przy balkoniku. Mamy kilka tutaj zdjęć, no teraz nie możemy zaprezentować, ale na zdjęciach są różne takie jej etapy życia, że taka zdeterminowana i, i, i na tym, przy tym chodziku chodziła, później o kulach, zaprosiła swoją chrzestną na komunię świętą, bo stwierdziła, że no, ona musi. I w pewnym dniu postanowiła, że zacznie chodzić o kulach. I byliśmy na turnusie w Wągrowcu. I ona koniecznie mówi, panie, to było Macieju, panie Macieju, musi pan mnie nauczyć chodzić o kulach. No i oczywiście pierwszy dzień nic, drugi dzień nic, nie wychodziło jej. I na trzeci dzień mówi tak, on mnie nie umie nauczyć. <laughs> Sama wzięła tę kulę, wsiadła na e, krześle i tak tę kulę, muszę się nauczyć, muszę się nauczyć. E, więc no to tak trochę komicznie wyglądało, ale e, ta jej determinacja taka e, bardzo e, jej pomogła w tym, żeby się e, odważyła e, sama, e, no, że może dużo rzeczy różnych sama robić.
Pół roku jeździliśmy drugi dzień do Poznania z nią na rehabilitację. Potem czasy wyjazdu do turnusy rehabilitacyjne, opieki nad nią, próby powiedzmy jakichś tam innych, szukania innych rozwiązań, które by spowodowały to, żeby zaczęła chodzić. Niestety no, zdarzyło się, skończyło się to tym, że no, no, usiadła na tym wózku, i, ale dążyliśmy do takiej, żeby to była, jakby to powiedzieć, dążyła do takiej sprawności, abyśmy my nie musieli w wieku jej dorosłości żyła samodzielnie.
Ona taka kombinatorka była, ale y, zawsze y, umiała współpracować z terapeutami i, i właściwie to y, fajnie w ogóle tak jakoś nigdy nie mieliśmy problemów na rehabilitacjach czy, czy na turnusach.
Zawsze trafiałam na rehabilitantów, którzy po prostu umiałam się z nimi dogadać, także to byli jakby już moje ciocie, wujki, przyjaciele i tak dalej, więc
Tak. Tak, mamy bardzo dużo cioci, wujków na wszystkich turnusach. Teraz to już jest na stopie przyjacielskich, że jak się spotkają, to normalnie do uduszeń.
wyściskany.
Jedna operacja zaważyła o tym, że dziewczynka przestała chodzić i musiała zacząć poruszać się na wózku.
No niestety przychodzi taki y, okres, że no, trzeba się z tym zmierzyć. Y, trzeba podołać y, różnym trudnościom i myślę, że y, osoby, które y, mają dzieci niepełnosprawne, po prostu mają już y, to jakoś, y, muszą się z tym pogodzić. Y, często, no wiadomo, jest jakieś takie załamanie, ale No, uśmiech dziecka, które jest aktywne, nawet najmniej aktywne. Jeżeli jest tego, to, to to bardzo dużo zmienia i my jako rodzice staramy się nieba przychylić tym dzieciom, więc no, zawsze to jest taki motywujące. Pani Ela, ona tak Klaudię zmotywowała, w ogóle ona prowadzi e, zajęcia dla e, zespołów tanecznych, taniec nowoczesny, tak? E, więc e, mając swoją grupę, zaczęła Klaudię też e, uczyć różnych e, takich figur na wózku i Klaudia zaczęła jeździć na różne konkursy. A mówię, to bardzo fajna taka motywacja dla niej, bo e, wtedy zobaczyła, że ona e, potrafi różne rzeczy robić e, i bardzo e, jej się to spodobało, bardzo. Więc no to super rzecz była. No i później dużo, dużo e, czasu e, mobilizowaliśmy ją też. W ogóle my się też e, tak dużo e, zastanawialiśmy nad innymi formami e, jakiejś takiej e, mm, zajęć dla Klaudii. E, I zaczęliśmy jeździć na F A R, na, do Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, do Poznania. I tam Klaudia zobaczyła, że ona może rywalizować z innymi dziećmi niepełnosprawnymi, że więcej jest takich osób niepełnosprawnych, e, więcej e, może zrobić. E, różne tam były mm, zajęcia z jazdy na wózkach, e, z rozkręcania właśnie wózków, e, formy czyszczenia, że to wszystko mogą robić e, osoby niepełnosprawne. My tutaj nie mieliśmy żadnego kontaktu z dziećmi niepełnosprawnymi, więc to dla nas była taka otwarta droga, że Klaudia może poznać takie osoby, może z nimi współzawodniczyć, rozwijać się tak jak najbardziej i no to wszystko nas motywuje, a, a jak ona jest chętna, to my bardzo chętnie jej pomożemy w tym.
Rozwijać się.
Także wiadomo, że...
Rodzice największymi fanami, kibicami.
Tak, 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 naj, tak, najwięcej jej kibicujemy, no staramy się jak możemy. No wiadomo, że mieszkamy w małej miejscowości, to nas ogranicza, e, ponieważ e, no, wszędzie mamy daleko i nie ukrywajmy, że na wszystkie obozy rehabilitacyjne czy, czy na jakieś takie turnusy, to wszędzie mamy daleko. A no niestety, taki jest minus e, mieszkania na wsi, ale nie mamy wyboru.
A co dała Klaudii Fundacja Podaj Dalej?
Klaudusi, e, no takie wsparcie, tak? To jest e, taką mm, możliwość e, uczestniczenia w różnych zajęciach, możliwość e, pobytu na jakichś obozach. E, e, no oczywiście ma kontakt dalej z rówieśnikami, ponieważ zaczęła grać w koszykówkę e, i bardzo dużo e, takiego ciepła bije od tej fundacji i takiej mobilizacji w ogóle. Tam są osoby, które promienieją w ogóle taką chęcią pomocy i tak mobilizują te dzieciaczki i wszystkie osoby niepełnosprawne, że naprawdę są cudowni ludzie.
Klaudia jest podopieczną Fundacji Podaj Dalej i Stowarzyszenia Kopernik Plus. Dwa lata temu dołączyła do konińskiego klubu Mustang.
Wniosło to w moim życiu, że e, stałam się bardziej otwarta na ludzi, uwierzyłam w siebie, bo byłam kiedyś e, bardzo skrytym sobie osobą i po prostu myślałam, że nie jestem potrzebna na tym świecie. Upór i e, wytrwałość w ćwiczeniach pokazuje, że mogę się dalej kształcić w sporcie i innych dziedzinach, których lubię. Musiałam się otworzyć na ludzi, zacząć rozmawiać, e, kontaktować się z ludźmi, tak że e, ludzie, e, ludzie mogą mnie postrzegać za osobę, która jest czegoś warta.
Obserwując córkę od urodzenia, należy stwierdzić, że zawsze była osobą taką, jakby to powiedzieć, upartą, która dążyła do tego, co sobie założyła. Nieraz było to spowodowane też, nie wiem, czy chęcią pokazania, że jest inaczej niż my, my to mówimy.
Klaudia, myślę, że może być taką ambasadorką wszystkich dziewczyn e, nastolatek, jako przykład takiej dziewczyny młodej, aktywnej. I tu jakby nie mówię dziewczyn na wózku czy dziewczyn niepełnosprawnych, tylko w ogóle nastolatek. Bo Klaudia ma tyle do zaoferowania, ma tyle energii w sobie, tyle uśmiechu, że myślę, że dla wielu właśnie swoich rówieśniczek może być takim fajnym wzorem do naśladowania.
Zaprosiliśmy ją tutaj do nas na treningi, bo widzieliśmy, że no, bardzo fajna dziewczyna na tym wózku aktywnym fajnie sobie radzi w tych biegach, tak, i, i też zdobywa, zdobywa medale i wyróżnienia. I mamy nadzieję, że zaraziliśmy ją tym sportem, tak, i chcemy, żeby jak najwięcej grała też, bo, bo jako kobieta, jako, jako junior ma trochę niższą punktację medyczną od, od mężczyzn. Być może, nie wiem, jaka będzie koncepcja trenera tego pierwszego składu na nowy sezon, ale być może będzie tak, że Klaudia będzie grała w drużynie juniorów, tak? Bo z tą swoją punktacją może nam pasować fajnie do składu i kto wie, czy nie będzie grała w, w pierwszej lidze w drużynie seniorów.
Na początku co nawet było okej, a teraz nawet można powiedzieć, że jest jeszcze bardziej okej niż było dotychczas. Jeszcze lepszy mamy kontakt z nią i raczej jeszcze bardziej się z nią przyjaźnię niż wcześniej.
Koszykówka jest dla nas ży- życiem No i rodziną w, w, w tym naszej dziedzinie sportu. Czyli, że trzymamy się wszyscy razem na przykład.
Bardzo dobrze jej idzie, no ogólnie ja to jestem jeden ze słabszych, ale ona to bardzo dobrze wymiata, no mógłbym powiedzieć. Dla mnie to jest takie coś, gdzie można pokazać ogólnie, że niepełnosprawni też mogą, no nie wiem, zabawę z czegoś mieć i w ogóle.
To jest moja po prostu, to jest moja pasja. Moja, po prostu to jest dla mnie przyjemność, że ja tu mogę y, przyjechać, potrenować, porzucać.
Kosz to jest jedna z kilku dziedzin sportu, które bym mogła wymienić, ponieważ wcześniej siedem lat tańczyłam jako tancerka tańca nowoczesnego na wózkach. Tańczyłam siedem lat, miałam trzykrotne mistrzostwo regionu, a od pewnego czasu to również tak jak koszykówka, od dwóch i pół roku biegam na biegi długodystansowe, w tym też mam swojego trenera, który ze mną ćwiczy, jest nim pan Grzegorz Wysocki i też mnie wspiera w tym, że dam radę na kolejnych dystansach. Ostatnio pokonałam trzynaście przecinek sześć kilometra, więc dla mnie to było duże osiągnięcie, ponieważ wcześniej nie dałam, nie dawałam rady przebiec jednego kilometra, a teraz trzynaście przecinek sześć kilometra to jest bardzo duże osiągnięcie według mnie.
To zapewne efekt ciężkiej pracy, determinacji, samozaparcia. Jak wiele wysiłku trzeba włożyć, żeby osiągać sukcesy na tej płaszczyźnie, na tym polu?
Na pewno ciężka praca i determinacja i długie, e, e, duże wsparcie osób bliskich.
Rodzice od samego początku dla ciebie są podporą?
Tak, są wielką podporą.
A powiedz, pamiętasz wcześniejsze, poprzednie lata, bo powiedziałaś, że nastąpił w twoim życiu przełom pod wpływem właśnie spotkania pana Dariusza. Natomiast wcześniej bywało różnie z tą motywacją, z poczuciem własnej wartości. Jak odnajdywałaś się jako osoba z niepełnosprawnością w szkole, wśród rówieśników, w otoczeniu, w środowisku?
Było mi ciężko Ponieważ byłam wyśmiewana w podstawówce, w gimnazjum, że jestem niepotrzebna, że uważali, że jestem samym problemem, ale stwierdziłam, że nie będę patrzeć na ludzi, tylko mam uwierzyć sama w siebie i w tym też pomógł mi, jak mówiłam, pan Darek, bo pana Darka znam od drugiego roku życia, więc to jest już duże, cza-, dużo czasu, więc też mi po kolei pomagał, ale kiedyś nie miałam takiego kontaktu z panem Darkiem, jak mam teraz. I to mi pomogło też.
To już dojrzała relacja.
Tak.
Uczeń-nauczyciel. A powiedz, jakie były najtrudniejsze momenty w twoim życiu? Bo teraz y, grasz, y, pokonujesz własne bariery, ograniczenia, osiągasz kolejne sukcesy, bijesz rekordy życiowe. E, natomiast były momenty takie kryzysowe, kiedy zastanawiałaś się, dlaczego to właśnie ty musisz się zmagać z niepełnosprawnością?
Były takie momenty, właśnie momenty, w których miałam problem ze szkołą, z rówieśnikami, którzy stwierdzili, że takie osoby są niepotrzebne na tym świecie, więc to był wielki, duży problem. I po tym czasie uwierzyłam w siebie i stwierdziłam, że to tylko siedzi w mojej głowie.
A powiedz, jakie jeszcze masz em, marzenia i cele do spełnienia, do zrealizowania?
Szczerze to uważam jak na ten moment, że moje marzenia się spełniły i nie szukam większych e, marzeń, ale w przyszłości na pewno chciałabym e, mieszkać w dużym mieście, pracować, funkcjonować normalnie jak normalny człowiek.
Gdy zobaczyła Pani, że Klaudia może osiągać bardzo wiele, zaczęła tańczyć, później e, grać w koszykówkę, biega, e, ogarnia w pewnych momentach Państwa takie wzruszenie, że rzeczywiście pomimo tych ograniczeń, z którymi się zmaga, e, pokonuje własne bariery?
Oj, bardzo nas to wszystko wzrusza, tak jesteśmy tacy dumni z, z naszej córeczki, już teraz nie takiej małej, bo no już niestety ma osiemnaście lat, ale mam, dla nas zawsze będzie <laughs> małą dziewczynką. No i jesteśmy z niej bardzo dumni, bardzo.
Czego chcieliby Państwo albo wymarzyliby sobie Państwo dla swojej córki?
To najlepiej teraz to tak, żeby zdała przede wszystkim maturę, bo jest w klasie maturalnej, żeby znalazła sobie jakiś cel w życiu, to znaczy, żeby jeżeli się coś nie po jej myśli potoczy, to żeby się nie załamywała. Oczywiście jak najbardziej ją wspieramy w swoich marzeniach i, i jakichś takich samorealizacji.
Ja jestem spokojna o Klaudię. Wiem, że jest Pięknym, młodym człowiekiem i ma wielkie serce i wiem, że sobie poradzi. Mogę jej życzyć tylko tego, żeby spotykała samych dobrych ludzi na swojej drodze i żeby się nie zmieniała.
To cieszy, że z miesiąca na miesiąc gdzieś tam z, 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 z każdego treningu na trening tak widać tą różnicę i widać, że jest zadziorna baba i, i nie pozwoli sobie gdzieś tam w kaszę dmuchać i, i to cieszy, tak, bo, bo mówię, bo, no bo taki charakter gdzieś tam ma, że, że nie odpuszcza, tak, i, i, i z tego się należy cieszyć i, i takiego zawodnika gdzieś tam pielęgnować i dalej prowadzić.
Życzenia powinny się spełnić te, które ona sobie ma życzenia. Wiadomo, że moim życzeniem było, żeby ona chodziła.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Klaudia i jestem jednym z uczestników dzisiejszego Turmagedonu. Chciałabym w obecności pana Darka i pani Gosi przywitać wszystkich przybyłych gości. Brawo! Dzisiaj wszyscy możemy pokazać, na co nas stać.
W tym roku Klaudia przystąpi do egzaminu maturalnego, ale najważniejszy egzamin zdała celująco, wygrała najtrudniejsze starcie, wystartowała w maratonie, którego stawką jest życie. Nastolatka każdego dnia przekracza własne ograniczenia i słabości. Dzięki wytrwałości, samozaparciu i sile woli dokonuje rzeczy pozornie niemożliwych. Już wie, że w przyszłości będzie pomagać innym osobom z niepełnosprawnością, tak aby uwierzyły one we własne możliwości i podjęły walkę o siebie.